Siemaneczko Państwu, witam ślicznie. Tu jest kamera. Dzisiaj wyjazd na mecz Polski z Holandią. Czajcie bazę? Dostałem telefon i krótka rozmowa. Są bilety. Chcesz? A ja mówię, no możecie dać, nie? No i lecimy. I wyobraźcie sobie, że wezmę paszport. Przesiadka we Frankfurcie. A dobrze wiemy, co się ostatnio działo, jak była przesiadka we Frankfurcie, więc zaraz będę leciał. Spotkamy się z kilkoma znajomymi, więc pora lecieć. Nie ze mną te numery. Lecimy. Tu się muszę patrzeć. Odpierdolami. Co nie? Bo nie wiem, czy zdążę. O 16:30 jest boarding, jest 16:15. Muszę przejść całe lotnisko, żeby się tam dostać. Słodki Jezu. Okej, szanowni państwo, kochani moi, wylądowane. Jacob też zdążył. Na szczęście. Dam wam zaraz znać, jak to wygląda. Zaraz się z nim połączymy. No i co mogę wam powiedzieć? Kurde, no widok jest całkiem niezły chyba. No tak to wygląda tu. Całkiem fancy room, szanowni państwo. Już wam pokazuję kibel, bo pewnie was to interesuje. <laughs> Całkiem niezły kibel. Siema. Ja w ogóle, wiecie, co jest śmieszne, że jak tu macie wannę, nie? I to jestem ja, a tutaj macie widok na pokój. I na przykład wyobraź sobie, że no, nie wiem, mam pokój z Jacobem, ja się myję i Jacob widzi, jak się myję. No to jest całkiem przyjemne. Jak kiedyś polecę z Olafem, muszę chyba ogarnąć ten hotel. W ogóle chciałem zrobić dla was fajny widok i otworzyć okno. W sensie, wiecie, tak, że otworzyć. Nie, że uchylić, tylko otworzyć. Ale... A, nie ma. Szpiegowanie ludzi. O, gdzie on idzie? O czym on myśli? Tam jest więcej ludzi, oni nie wiedzą, że ja ich nagrywam. A tam są samochody.
Gdzie oni jadą? Ale zajebisty budynek. Ej, ten budynek wygląda trochę jak... Podobne budynki były w GTA chyba. A tam jest dźwig. Zajebiście się vloguje. Powinienem zmienić profesję. Samochody. Ogólnie kiedy to oglądam, jest mecz Hiszpanii ze Szwajcarią. Jest 3-0 dla Hiszpanii i zaraz będzie mecz Włochów. I chyba pójdziemy oglądać mecz Włochów do baru albo do pubu. Więc szanowni państwo, dzisiaj Team Italia. Arrivederci. Buongiorno? Będzie gol chyba dla Chorwacji. <gasps> Gol! Gol będzie! Ja pierdzielę! Ja pierdzielę, chłopie. Jak oni tego nie strzelili? Ja bym postawił w tym momencie, że obie drużyny strzelą bramkę, to bym powiedział, ale kurczę się nie udało, ale może następnym razem się uda. Czołem, jestem z Jakubem.
Czołem, jestem z Wiktorem.
Jakie były ich przygody?
Hanza była taka miła, że zapewniła mi cardio, słuchaj, trening, międzypokładowy trening. Musiałem biec dość szybko, żeby zdążyć na samolot, ale zdążyłem i zostałem powitany przez tego oto pana tak z daleka.
Ja też prawie nie zdążyłem, ale w ogóle co śmieszne, ja miałem lot 20 minut wcześniej?
Przekaz.
Nie, później. I byłem wcześniej. Jak to się wydarzyło?
No właśnie.
Jak to jest możliwe?
Właśnie. No ja miałem niby 20 minut opóźnienia, a dopiero po 40 zaczęliśmy ruszać na pas, więc...
Oglądamy mecz Włochów, za nami jest taka knajpa, co oni mają szybciej mecz i zawsze jak zdarcie mordy, to wiemy, że będzie gol i ten mecz nie ma najmniejszego sensu. Polska jutro wygra mecz. Polska wygra mecz. Nagrywam to.
<laughs> Dwie wersje nagraj od razu, nie?
Nie.
Polska wygra mecz. Polska nie wygra mecz.
Nie, ja bym tak nigdy nie zrobił. Polska jutro wygrywa mecz. Gola strzeli Zalewski i będzie uciszał cały stadion. Albo uciszy cały stadion, zrobi celebrację serduszka do tej Vanessy. Tak będzie.
Co się patrzysz, parówo dęta, ludzika Delmy nigdy nie widziałeś? Mamy za 40 północ, ja wyruszyłem o godzinie 12 z Grecji, z Aten, skąd poleciałem do Warszawy. Stamtąd przesiadłem się w samolot do Paryża, z Paryża przesiadłem się w samolot do Hamburga, no i oto jestem. Witam niezwykle serdecznie. Kapusta i kwas.
Wyniknęła śmieszna sytuacja. Otóż...
Powiem ci tak, przepraszam, jeszcze raz, jeszcze raz, drodzy widzowie, dla kogo śmieszna, dlatego śmieszna. Dla mnie na pewno nie, ale dla was tak, bo za te wszystkie męki wynagrodzili mi to apartamentem. Chodźcie, zapraszam was bardzo serdecznie do mojej chałupy.
Nie, musimy wejść jeszcze raz, musimy wejść tutaj.
A, dobra, czekaj, sorry też.
To ja muszę zapukać i ty mi wtedy ten, nie? Ale wpuść mnie, proszę.
To zrób jeszcze w montażu.
Ej, chłopaki.
No witam cię bardzo serdecznie, chodź, akurat szampana schłodziliśmy. No więc tak, drodzy widzowie, jako że nie było już pokoi normalnych, to stwierdzili, ej, ten, w sensie, o, ten o tu? Fajny, fajny. Dajmy mu apartament. Zapraszam bardzo serdecznie. Mamy łazienkę pierwszą. To jest łazienka dla gości, nie oszukujmy się, no to jest kibelek tylko, ale wy od biedy będziecie mogli się tutaj umyć. Przechodzimy do salonu tak zwanego. Tutaj siedzimy, spożywamy różne napoje, ale przede wszystkim prowadzimy dyskusję siedząc tak.
Potem, gdy przeprowadzimy dyskusję, możemy oczywiście obejrzeć sobie kawałek dobrego meczu.
Co leci teraz? Co leci teraz?
O, Fast and Furious 8 z dubbingiem, rewelacja.
O, jeszcze z dubbingiem.
No w każdym razie, zostawiamy ten salon i przechodzimy dalej, a tutaj mamy biurko do podejmowania bardzo ważnych decyzji, mamy grecki kapelusik, mamy kolejny telewizor, mamy jeszcze jedną łazienkę, łazienka, która ma piękny widok. Kuba, a zwizualizuj jakbyś... Raz, że możesz mnie teraz narysować jak jedną z francuskich dziewczyn, ale ja robię tak. I tak się właśnie żyje, drodzy widzowie.
O, to jest ta wieża z tym, co?
To jest ta wieża z Jetsonów, no.
Ej, chyba coś sobie zrobiłem, wysiadając z wanny.
Witam ślicznie. Dzień meczowy mamy dzisiaj niedzielę. Jesteśmy gotowi na podbój Hamburga. Generalnie w tym hotelu, gdzie jesteśmy, jest już dosyć... Jest kilku Holendrów, ale byli też Polacy. Słyszeli, jak gadamy po polsku. Pytają, hej, na mecz? A mówimy, no na mecz. Słabe światło mamy tutaj, może włączyć światło. O, włączyłem światło. Tu się da włączyć światło. To dało. No nic, tak czy inaczej, zaraz idziemy zobaczyć jakieś strefy kibica czy coś, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Polska górą! Witam.
Witam. Witam. Nie no, jest zabawna sytuacja ogółem.
Właśnie chyba tam są piłkarze Czech, tak?
No tak, reprezentacja Czech, ale nie rozumiemy, co się wydarzyło, że oni normalnie będą jechać pociągiem, jakby metrem.
O, już ich nie ma.
Ale byli.
Ale byli.
Ale byli.
Ale byli, no. Jesteśmy na stadionie. Słucham, jakie wrażenia?
Nie no, naprawdę, w sensie emocje już trochę są, faktycznie. I naprawdę chciałbym przeżyć tutaj taką pozytywną chwilę z tą reprezentacją Polski. Błagam, błagam, byle nie w jakiś.
Coś tu nie pasuje i są tu trzy osoby, które nie pasują do tego towarzystwa.
Ale czy to jesteśmy my? Ja bym tak nie powiedział, ale ogółem rzecz biorąc tak, no ludzie są ubrani w garnitury. Ludzie delektują się, mówią, że o, roi, chardonnay, mademoiselle. Nie tak się trzyma, mówię ci, że trzymasz tak, w ten sposób, patrz, trzymasz tak, robisz dzięki temu kręgi, dajesz oddychać temu winu, teraz robisz tak, mówisz good morning, mówisz good to see you, mówisz
Wytrawne. Mhm. Mm.
Teraz patrzysz na całą taflę, o tak o, jest ok, i teraz kosztujesz.
Mhm. No.
Witam ślicznie. Znalazłem Damiana w Hamburgu. Typy.
1-1. Żeby nie było, że ja wszędzie podaję inny wynik, to.
2-1 dla Polski. Podtrzymuję. Reakcja na składy. Szczęsny, Bednarek, Salamon, Kiwior, Frankowski, Zieliński, Romańczuk, Zalewski, Urbański, Szymański, Buksa na ataku. A Holandia? Okej. Ake, Van Dijk, De Vrij, Dumfries. Ja pierdzielę. Liczyłem na 2-1, ale...
Gakpo nic nie gra, Depay też nie, ten Simons w miarę okej, Zerbe Lipsk jest, Frimpong na ławce jest.
Frimpong na ławce. 5 minut.
Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Polska gra! Ejo! Jest ciężko, w sensie Holandia miała taką sytuację 400-procentową, ale zaczynamy dochodzić do głosu wprost proporcjonalnie do tego, jak ja zaczynam to tracić.
Jest bardzo ciężko.
Prowadzimy!
Ale jest taki młyn. Wiem.
Ej, nie, naprawdę, w sensie Holandia ma średnio co 2 minuty akcję, no, co najmniej wyśmienitą, ale minister obrony narodowej.
Wojtek. Wojtuś, widać, że Juventus. O!
No, to moi drodzy Państwo, w hotelu już jestem, już wróciliśmy. Generalnie <laughs> jak jechaliśmy pociągiem, to był taki ścisk. Chciałem wam to nagrać i pokazać, jaki był ścisk, ale nie mogłem wyjąć telefonu, nie? Autentycznie nie mogłem wyjąć telefonu i tego nagrać. Jeszcze raz tak podsumowując, szanowni Państwo, no co, no szkoda w sumie, szkoda, że się nie udało tego remisu dociągnąć. Holandia, myślę, że spodziewała się łatwiejszego meczu niż to, co zagrali. No ten remis był do dociągnięcia. To jest właśnie najgorsze. Teraz będą być takie gdybanie, że gdybyśmy jeszcze te 10 minut utrzymali, to byśmy, o, w ogóle nie wiadomo co. No, na Austrię jestem ciekaw, jak to wszystko będzie wyglądało. Dziękuję bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że wam się podobał. Coś troszkę innego niż granie w gierki. Było całkiem zabawnie, fajna ekipa. Dziękuję za oglądanie i przesyłam buziaczki.